Czasami słyszymy takie zdanie, że o połączeniu z własną energią, o tym, że ktoś wrócił do swojej energii, albo ktoś wyszedł ze swojej energii, albo że ktoś stracił ze sobą połączenie, kontakt ze swoją drogą, z prowadzeniem, ale też z czuciem swojego ciała, z tą taką wewnętrzną mądrością. I dzisiaj chciałabym o tym opowiedzieć, co to znaczy wrócić do swojej energii i opowiedzieć o swojej drodze do powrotu <laughs> do własnej energii. Jest to tak duży temat i w ogóle zastanawiałam się, od czego zacząć. Chciałabym Ciebie zaprosić do moich przestrzeni, do miejsca, które takiej trudności, takiego zatrzymania, które było rok temu tak naprawdę. Rok temu się zatrzymałam i z którego zrodziło się coś przepięknego, coś bardzo mojego, autorskiego. <laughs> I nie chciałabym wchodzić w jakąś formułę komunikacji z ludźmi, tylko chciałabym najpierw poczuć to miejsce, w którym ja wtedy byłam i z tego miejsca Ciebie zaprosić, bo być może jesteś w tym samym miejscu. I poczułam, że jakie to jest fajne uczucie w ogóle zapraszać ludzi do swoich przestrzeni w takim momencie, kiedy czujesz się wygodnie ze sobą, kiedy czujesz się okej ze sobą, kiedy myślisz sobie i czujesz w sobie, to kim jestem wystarczy, to kim jestem jest okej, nie muszę się starać, nie muszę się dopasowywać do żadnej formy. Mogę po prostu być sobą i docenić to miejsce, w którym jesteś. Nie było to dla mnie, to nie była dla mnie łatwa droga. I co to w ogóle znaczy być w swojej energii? Pierwsze, co mi przychodzi, bo to też jest szeroki temat, i właśnie jak na początku chciałam coś nagrać, to przytłoczyła mnie taka myśl, że ja mam w ogóle do tego tendencję, żeby chcieć wszystko opowiadać, tak? <laughs> Chcieć dużo z siebie dać, chcieć ten temat po prostu na wszystkie sposoby rozwinąć, a to nie jest potrzebne, tak? Dlatego, że nawet nasz rozwój wygląda w taki sposób, że my jesteśmy w stanie przyswoić tylko taką część zrozumienia, na jaką jesteśmy gotowi. Więc powiedzenie komuś, wysłanie go na całodniowe <laughs> czasami warsztat czy wykłady, w którym będzie słyszał bardzo dużo i w którym nawet doświadczy bardzo wiele, nie zawsze przyniesie efekt, dlatego że nie zawsze jesteśmy w takim miejscu, żeby ta mądrość do nas dotarła. Miałam takie doświadczenia. Więc co to tak naprawdę znaczy być w swojej energii?
Pierwsze, co mi przyszło w ogóle, więc nie będę tego tematu rozwijała na wszystkie strony, tylko powiem, co pierwsze mi przyszło, to że jakie jest moje doświadczenie, że do powrotu do siebie i poczucia siebie i wejścia w ogóle w tą przestrzeń siebie i nawiązania kontaktu ze sobą, zarówno ze swoim cieniem, jak i ze swoją boskością. Tak naprawdę nie wiem, czy to jest sens oddzielać. Natomiast, bo to się z tym właśnie ta droga łączy, jest zrobienie przerwy, zrobienie czasami pauzy i czasami temu towarzyszą jakieś takie trudne doświadczenia, które nas zatrzymują. Ale to, co było moim takim miernikiem tego połączenia, to było <clears throat> to, ile ja czasu właśnie spędzam w tej wewnętrznej pustce, ja to nazywam pustką, takim stanem bycia w ciszy, konfrontowania się z tym, co czuję, konfrontowania się z tym, co jest we mnie żywe. <clears throat> Ja to nazywam spędzaniem ze sobą jakościowego czasu, dlatego że mam trójkę dzieci i właśnie jak moje dzieci były małe, a potem coraz starsze i teraz są nastolatkami, to doświadczyłam czegoś takiego jako mama, że widziałam, że w tych momentach, kiedy ja nie miałam ze sobą połączenia, kiedy trudno mi było właśnie wejść w ten stan ciszy, pustki, kontaktu z tym, co we mnie żywe, a bałam się skonfrontować z tym, uciekałam od tego, odcinałam, miałam mnóstwo sposobów na to, żeby się odciąć od siebie, to właśnie wtedy moje dzieci były lustrem takiego mojego zachowania i był taki moment, był taki czas, że nie czuły się przeze mnie widziane, nie czuły się, nie czuły ze mną tego połączenia, nie czuły, że ich słucham, że je widzę, dlatego że ja nie miałam tego połączenia ze sobą. Jeżeli nie mamy ze sobą połączenia, jeżeli uciekamy od siebie, jesteśmy nauczeni takiej narracji zagadującej to, co naprawdę czujemy, to ludzie, którzy mają z nami kontakt, to odczują i oni czasami nawet nie wiedzą, co im przeszkadza w tym naszym zachowaniu, ale to będą czuli, czasami nie będą potrafili tego nazwać. A więc tak zwyczajnie po ludzku dla mnie ten moment połączenia zrodził się w takim momencie, kiedy życie mnie zatrzymało i I zobaczyłam właśnie tą dysproporcję związaną z tym, że więcej czasu, więcej mojej uwagi, tak naprawdę już nawet nie chodzi o czas, tylko tą moją uwagę <clears throat> jest na zewnątrz, jest w takich jakichś oczekiwaniach od tego, ile ja zrobiłam, a jak mi to życie pokazuje i czego ja jeszcze nie mam i co by się jakby skupianiu się na tych brakach i skupianiu się na tym, co zewnętrzne, a nie umiejętność bycia ze sobą po prostu. Ale kochani, <laughs> wiem, że to jest trudne, bo sama przez to przeszłam. Ja po prostu byłam mistrzynią ucieczki, byłam mistrzynią uciekania od wszystkiego, co było dla mnie trudne. Zdaję sobie sprawę z tego, dlaczego my uciekamy od siebie. Oczywiście, że sobie zdaję sprawę, bo sama doświadczyłam w życiu bardzo trudnych doświadczeń i takich doświadczeń bardzo bolesnych, więc wiem też, dlaczego uciekałam od siebie, że to naprawdę bolało. Ale chcę wam trochę zareklamować to. <laughs> Chcę wam trochę polecić ten moment właśnie skontaktowania się z tym, co w was trudne i skontaktowania się z tą waszą ciszą i z tym żywym, czasami bolesnym, dlatego że z tego rodzą się przepiękne później stany, przepiękne, przepiękne dary z tego przychodzą, przepiękne zrozumienia, odzyskujemy swoją moc, odzyskujemy siłę w tym danym aspekcie, od którego uciekaliśmy. Potrafimy żyć w taki żywy sposób. Potrafimy konfrontować się z wyzwaniami, bo tak naprawdę co to by było za życie bez wyzwań, tak? Jakbyśmy sobie usiedli w wygodnym fotelu i przez większość życia przesiedzieli, nie doświadczając niczego nowego, niczego konfrontującego nas z jakimś trudnym kawałkiem siebie. A więc jesteśmy, ja byłam, tak jak mówię, ja byłam mistrzynią w takich ucieczkach, więc mówię to <laughs> z miejsca osoby, która przez to przeszła, że polecam to, polecam ten moment zatrzymania i mało tego, ten moment zatrzymania, ten moment skonfrontowania się z tym urodził mi, <laughs> czy ja urodziłam <laughs> dzięki temu, że się z tym skonfrontowałam, odkryłam taką część siebie, która jest mądra, która wszystko, która jest wszechmocna, która ma w sobie tą siłę, która dzięki temu, że nawiązuje to połączenie, nawiązuje kontakt z tą swoją boskością i z tego wynikają wspaniałe talenty. Jesteś w stanie wtedy połączyć się ze swoim potencjałem i z tym, co jest twoje. Wtedy, kiedy przejdziesz przez to, no niektórzy to nazywają ciemną nocą duszy.
I o czym to może być, że nie masz siły do życia? Pierwsze, co mi przychodzi, to, że być może nie żyjesz swoim autentycznym życiem, że może masz w sobie pogląd, że to, kim jesteś, nie wystarczy, że może masz tak dużo takich podświadomych programów lojalności, wynikających też z poczucia winy, jakiegoś lęku, rodowych czy wielowcieleniowych, które zatrzymują cię w jakimś takim oddzieleniu od siebie, od swojego potencjału, od poczucia i zaufania tej swojej drodze. I w jakich momentach my oddajemy swoją energię? O czym to jest? Ja to widzę jako taką sieć pęknięć, w których doznaliśmy jakiegoś bólu emocjonalnego i uwierzyliśmy w tamtym momencie, że to, co się wydarzyło, ta sytuacja, która nas tak skrzywdziła lub ta osoba, która nas skrzywdziła, ma większą moc ode mnie. W związku z czym ja nie mogę sobie ufać, w związku z czym potrzebuję, ciągle poszukuję tego potwierdzenia na zewnątrz, tego szukam ciągle jakichś rozwiązań na intelekt, nie jestem w stanie zaufać temu, co czuje moje ciało, co czuje moje serce, bo to serce jest przykryte wieloma warstwami właśnie zamrożeń. I moją taką główną lekcją była lekcja z autorytetami. Teraz już takie słowo nie istnieje w ogóle u mnie w obiegu. Nie czuję, aby czyjaś prawda była bardziej prawdziwa, <laughs> aby czyjeś zdanie było ważniejsze, że to, co ktoś ma do powiedzenia, jest ważniejsze od tego, co ja czuję. Ale oczywiście, że była to dla mnie jedna z takich większych lekcji życiowych. To zobacz sobie teraz, jak ta piękna, świetlista energia, ten twój potencjał może do ciebie zejść i zamanifestować w twoim życiu przepiękne rzeczy, o których być może marzysz. Jak ty sam, jak ty sama mówisz o sobie w taki sposób i myślisz o sobie w taki sposób, że to, kim jesteś, nie wystarczy, że ważniejsze jest to, co ktoś, ale nie jest aż tak ważne to, co ty. I ja właśnie z takiego miejsca wyszłam. Powrotu do siebie i zaufania swojej własnej mądrości, zaufania swojej własnej drodze, zatrzymania się w tym o nasłuchiwaniu tego, co na zewnątrz. Był to taki moment, pamiętam, że zmieniałam wtedy pracę, wychodziłam wtedy z takiej pracy etatowej do swojej własnej i <clears throat> oczywiście, że ogarnął mnie paniczny lęk. Ale jestem teraz wdzięczna za to doświadczenie, bo wtedy się zatrzymałam i wtedy właśnie spędziłam ze sobą mnóstwo jakościowego czasu i zaczęłam nagrywać swoje własne medytacje. Potem zobaczyłam, że mój głos jest dla mnie uzdrawiający, że moja obecność jest dla mnie uzdrawiająca. Zrodziła się w ten sposób taka moja własna, autentyczna metoda pracy, która mi pokazała, że nie zawsze potrzebujesz umawiać się z kimś na jakąś sesję 1 na 1, czy korzystać z jakichś warsztatów, że wystarczy to, że jesteś ze sobą i wystarczy jest twój kontakt ze sobą i to naprawdę jest wszystko. Więc to był taki czas, z którego zrodziła się moja nowa droga, bo potem zapisałam się na kurs uzdrawiania kwantowego i zaczęłam się interesować w ogóle tematem właśnie pracy z dźwiękiem, czy pracy z intencją, czy też przyszło mi zupełnie dużo, dużo takich nowych elementów, które w połączeniu pozwoliły mi poczuć to miejsce, z którego ja chcę teraz tworzyć, tą moją wibrację autentyczności. I dzięki temu nagrałam 3 medytacje, do których Cię serdecznie zapraszam. To są medytacje Siła Życia, w których poprzez 3 tak naprawdę ścieżki wracamy do swojej energii.
I pomimo tego, że nagrałam je przed wakacjami jeszcze, to tak naprawdę dopiero teraz mogę się z nimi podzielić, bo dopiero teraz ten cykl, to co się zadziało w trakcie tego procesu mojego z tymi medytacjami, pozwolił mi zintegrować tą mądrość, pozwolił mi zintegrować ten temat siły życia w sobie samej. I mam w ogóle takie poczucie, że jak cokolwiek nagrywam, jak cokolwiek mówię, piszę, wypowiadam się na jakiś temat i jeszcze nie ma tam mojego takiej zintegrowanej mądrości, chociaż oczywiście, że ta droga to jest niekończąca się historia, bo my tutaj <laughs> cały czas się rozwijamy, ale w takim na pewno wymiarze, w którym mogę towarzyszyć komuś i mogę być dla kogoś światłem, to się zadziewa dopiero wtedy, jak ja to potrafię zintegrować. I ta droga była dla mnie niesamowitą lekcją.
Zaufania do siebie, właśnie popatrzenia, gdzie się rozpraszam, gdzie rozdaję swoją energię, dlatego że jedna z tych medytacji, ja na początku nazwałam je medytacjami kwantowymi, ale nie chciałabym sobie tego słowa kwantowe jakoś rościć, dlatego że jest ono teraz często używane, a mam wrażenie, że to, co ja robię, jest jednak mimo wszystko już takie inne, tak? Wzbogacone o to, co ja sama wypracowałam. Oczywiście bazujące na tych kwantowych zasadach i naukach, ale mimo wszystko przepływające przez moje ciało, poprzez moją świadomość i dlatego to jest takie moje. Czuję, że troszeczkę odbiegam od tematu. A więc mamy tutaj trzy medytacje. Jedna to jest medytacja Czysty Przepływ, pierwsza, tak naprawdę pierwsza, od której zaczęłam, która nam pokazuje właśnie te miejsca w nas, przez które nasza energia wycieka. Miejsca, które rozszczelniają nasze pole i które poprzez na przykład poczucie winy, jakiś przewlekły lęk, czy wstyd, czy zamrożenia powodują, że nasza energia nie jest jakby rozdawana, bo czasami to po prostu jest, najczęściej tak jest i że to za naszym przyzwoleniem się dzieje, że wtedy, kiedy czujemy to poczucie winy, kiedy się czegoś boimy, no to rezygnujemy z siebie i to jest za naszym przyzwoleniem, tak? To nie jest tak, że ktoś przychodzi i nas ograbia z czegoś, na co my sami nie dajemy przyzwolenia. Ta medytacja pokazuje nam te miejsca. Możesz sobie z nią w ten sposób pracować, że jakby otworzyć się na te wglądy, które będą ci przychodziły i w trakcie, i po, i spisywać sobie, pracować sobie z takim dziennikiem. Ja tam do nich również dołączyłam workbooki i jakby sposób zakorzeniania później tej mądrości, która przychodzi w trakcie medytacji, w takim życiu codziennym, poprzez pracę z mantrami, poprzez pracę z afirmacjami. A więc jest to energia, która oczyszcza twoją energię, medytacja, przepraszam, <laughs> która oczyszcza twoją energię. Natomiast to, co jest ważne, że to jest twoja intencja, to jest twoja praca, to jest twój wkład. To jakby nikt tego za ciebie nie robi. I poczuj tą swoją sprawczość w tym, tak?
Dlaczego jest, myślę, że takie ważne, jeżeli czujesz, że właśnie jesteś w takim miejscu, w którym nie do końca potrafisz odnaleźć to, co jest to twoje i zaufać temu, co twoje. Masz w sobie jeszcze mnóstwo, mnóstwo trudności, blokad, bo ja tę drogę przeszłam i już ta mądrość, ta moja energia jest w tym zawarta, więc myślę, że samo to jest już tutaj takim dużym wzmocnieniem. Powiem jeszcze tutaj o kolejnych medytacjach. Medytacja, którą nazwałam symfonią energetyczną. <laughs> Piękna nazwa, prawda? To jest taka medytacja, którą źródłowo w ogóle pierwszy raz słyszałam u doktora Joe Dispenzy, ale ja nie robiłam tego tak jak doktor Dispenza, tylko zrobiłam to po swojemu. Po prostu zainspirowałam się aktywizacją energii w ciele poprzez skupianie swojej uwagi na poszczególnych czakrach. Przyszło mi tutaj dużo symboli. W ogóle te medytacje są takie bogate w symbole i są bardzo zmysłowe. Na pewno z takiej energii kobiecej tworzone. A więc takim efektem, którego można się spodziewać, ale jeszcze raz powiem, że jeżeli jeszcze tego nie powiedziałam, że ważne jest to, żeby zaufać tej drodze i otworzyć się na ten przepływ, że to się będzie działo. Więc takim efektem, którego możemy się spodziewać, jest więcej takiej stabilności i zakorzenieniu właśnie w tej swojej energii i wracania do siebie nawet wtedy, kiedy dużo się dzieje, czyli skupienia się na swojej energii. No i jedna z moich ulubionych, czyli medytacja Odpowiedź jest w sercu. To jest taka medytacja koherencji serca, powrotu do serca, uwolnienia tego serca z wszelkich ciężarów, z wszelkich masek, tego blokowania swojej autentyczności, by poczuć to, co jest żywe, aby poczuć to, co jest prawdziwe, aby zaufać temu, co serce czuje, co ma do powiedzenia, aby poczuć ogrom tego serca. A więc zapraszam Cię bardzo serdecznie do tej mojej przestrzeni. I myślę, że będę tutaj się częściej pojawiała, aby opowiadać o różnych aspektach pracy z intencją, głosu, bo taką dużą częścią tego projektu jest w ogóle poczucie własnego głosu i zaufanie temu, co jest moim głosem. Ale również myślę, że będę Cię zapraszała również na takie spotkania na żywo, do których mnie również zawołało ostatnio. Także do następnego razu i dziękuję Ci za to, że tutaj byłeś ze mną do samego końca.